No, to jest on.
Kurwa, ale mi trzęsie.
Kurwa, nie wiem.
Ło, na bank. Który gunner jest?
Ja.
Może być prawy.
Lewy.
No. Już jedną dzisiaj zestrzeliłem.
Ej, na lewo samolot za to. Co wybieramy?
Yy, Helka. Ale tutaj jak jest kamikadze, a to Air, no to jest ban, więc on tak nie robi raczej.
Wow. No. Reflektować. Mamy.
Dawaj.
Co?
Skąd wybraliście tych ludzi?
Nie, to już dawno było.
Na serio się pytam, skąd wybrałeś tych ludzi, kurwa?
Mocno musiała oberwać.
No, ląduje, ej, lewy gunner. Pierdolę.
Dobra, rozbija się.
Wybuchła!
Nice.
Wielkim dzisiaj wbite.
Lecimy do naszych kamikadze od granatu.
Nie wkurwiaj mnie, dobra?
Ale kurwa powiem wam tyle. Epic fail is epic.
Ty, bo zrobię Alt F cztery teraz, combat loga pierdolę. Nie, ty, zostaw mnie! Odejdź, odejdź chamie, odejdź!
Za jaja go ciągnę.
Ty, żebyś spadł, kurwa, centralnie żebyś spadł. O!
Co to kurwa? Ty.
<laughs> S Q A.
Puścić go!
Nie. <laughs> Nie puszczę. Ale wiecie co?
Trzymaj.
W sumie można zrobić test. Możesz ten, możesz, możesz go puścić i on walnie Alt F cztery.
To co, mam, czy mam się naszykować na L F cztery?
<laughs> Nie no, nie rzucaj nim. Lećmy stąd chyba, bo tu już więcej nikt nie przyjdzie.
No naprawdę nie mogę go...
Czekaj, czekaj, no.
Dobra, rzucam go.
Nie no, możesz. Ja... O!
Ła, lecę! Ale F cztery!
Ale escape najpierw.
Wylądowa... LOL! Ty całe...
Widzę jego broń.
Kurwa.
Albo
Ej!
No dobra, ale to ten, to musimy szybko po niego lecieć, zanim to ciało
nogę.
Ej, ja mam...
ktoś ogarnie. Wiesz co, może ja będę tutaj krył.
Ej, ja mam klepsydrę. W ogóle ty, lol. A dobra, teraz zaskoczyło.
Teraz znowu zabiłeś.
Może ty po niego polecisz, a ja będę tu starał się pilnować mostu.
Pilnuj.
Dzięki, dzięki NewNick.
<laughs>
Chaos ci strasznie dziękuję, nie?
Ale chcieliśmy zrobić test.
No to dobrze, że Helka została.
To... A jeszcze ja ją naprawiałem w ogóle, dlaczego jej nie rozjebałem?
To się ciesz, teraz polecę po ciebie.
Tak jakbym ją rozjebał, albo odleciał, byście tam siedzieli, kurwa, jak trudnie.
Ty, jaki gość. Z której on może strony być? On mówi ci two crashed car middle of it.
Middle of it. Two car crash.
Ale ja nie wiem, które dwa, dwa te, bo to jest od chuja aut.
Ty, ja nie widzę ciała Kaliberusa teraz.
Ja jestem Eka... Eka Twitter.
A widzę, jest, jest, wisi w powietrzu pod drogą, więc...
Ups.
Go podniosę.
Ty słyszycie? Ja jestem koło Jarosławca, jakby ktoś się pytał i interesował, nie? Dokładnie jestem na tym tym. Na brzegu. Tam gdzie są helikoptery,
Co to?
W, lewy, w lewym gunnerze mam sześćdziesiąt siedem kul, w prawym trzynaście.
dlaczego?
I mam wychłodzenie organizmu, trzęsie mi się kamera.
Też mam wychłodzenie organizmu.
Także nie będę zbyt celnie strzelał.
Nie no, chcę go podnieść normalnie.
No co ty?
No, zobaczymy.
Ja do niego strzelałem.
Wiem.
<laughs> W aucie.
Widzę.
Tym z przodu.
Ale czy nie ma broni? To ja przelecę nad, a ty patrz, czy ma broń.
Ma broń wyjętą. Ma broń wyjętą, ale wsiada tutaj. Dobra, chuj, nie strzela. Daj mu wsiąść.
Jak chcecie, to ja jestem na Jarosławcu, nie? Na lotnisku w razie W.
Okej, to poleć tam pięćset metrów gdzie indziej niż on mówi i, i będzie okej. Jeżeli tam ma jakąś ekipę czekającą, to wiesz. Dobra. I dzida, dzida, dzida.
Ale menda!
A, wiedziałem.
<laughs> Ale menda!
Tak, to już my.
<laughs> Widzę go.
Target that unknown at three four.
No właśnie on tak pikuje. Nierówna pułapu.
Nie, to ma lagi jakieś, więc nie wiem, czy to jest...
Da, zatrzymaj się nad nim.
O, to... O, to wy lecicie, nie? A ja jestem obok tego.
Z... Czekaj, nie strzelaj.
On się rozbije, ni chuja, on wyjebie w coś.
Nie, to jest zwykły crash.
No, on wyjebie zaraz. Bo ja widzę was i akurat lececie na tym krasem, więc on zaraz on coś wyjebie. Chwila, moment.
Ta, to crash.
Dobra, gdzie... Nie, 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 nie strzelaj.
Wybuch.
Wybuch.
Gdzie jesteś, Chaos?
<laughs> Nie, nie. No lecę do tego krasa, nie?
To bym cię podrzucił. W ogóle A C możemy wziąć.
No to ile ja mam? Kawałek?
Widzę zedy przy szóstym hangarze.
To mogą być moja, bo ja biegnę do w lesie, lecę do krasa, nie?
I tutaj przy tych...
Bezpośrednio.
O kurwa.
Widzisz już swoje ciało?
Nie?
Ja je widzę. Lewe przęsło mostu, z dziesięć metrów pod mostem.
Centralnie nie widzę swojego ciała, żeby on widział.
Wiesz co?
Target that unknown at two two.
Może się tak...
Teraz jest przed nami.
No i u mnie jesteście centralnie pod mostem, nie? Ale ciała żadnego nie widzę. Ani na dole, ani na górze.
Może jego gear leży u góry, ej.
No to zobaczmy.
Znalazło mi Dead by Z Breaking Point.
No i zobacz, czy jesteśmy na liście.
Nie, to nie jest breaking point.
E, pusty.
Mm, widzę swoje ciało, ty. Leży.
A, no to kurwa, to dropuj go tam.
A przez te liny nie, prze, nie przelecimy, nie?
Wątpię.
No to dawaj na górę i puścisz się między liny, nie?
Spróbuję od góry.
Ale widzę swoje ciało, jak leży na moście.
A to bugi.
Dobra, czekaj, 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 jeszcze ląduję, jeszcze, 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 okej.
Ej, ale gdybyśmy
Ej, ja...
LOL?
mieli... What?
The, what the fuck?
Co? Gdzie jesteś? Pod mostem?
Ej, ty dranie w ogóle, ty dawaj tą helką w drugą stronę. LOL?
Ej, o chuj chodzi.
Ty... Ej, dawaj!
Przecież my normalnie wyskoczyliśmy.
LOL? Daj trochę niżej.
Piękną żabką pływasz.
Spokojnie, spokojnie. Go! Jestem w środku. Leć. Dawaj, dawaj, dawaj.
Jedna minuta!
Kurwa! Ląduj!
Dzida!
Ląduj, kurwa!
Dzida!
Ląduj!
Aaaa! No! Co to kurwa jest?
Tylko dopiero jak wylądujemy, to wyskocz chaos.
Chaos.
<laughs> Spoko.
Aaaa! Rozbijemy się! Hamuj.
Ląduj, ląduj, ląduj!
Tylko bez spadochronu, kurwa, please. Yeah, żyjemy.
Biegnij, skurwysynie, biegnij!
Restart.
Kurwa. Podniosłem D M R-em, Komodo już nie podniosłem.
A nie, nie, kurwa, nie mów mi, że jesteśmy pod mostem.
<laughs> No.
Ja pierdolę.
NewNick, obyś ty nie był, bo my jesteśmy pod mostem.
Nie, jestem z wami.
<laughs> Oh, fuck.
Solidarnie.
Pierdoli.
Kurwa mać, Helka na górze, biegniemy.
Ty, czekaj, czekaj, słuchaj, czy nie pierdolę zaraz glebę, bo one lubią tak spadać z nieba, wiesz?
Ale ja widzę dwóch gości w wodzie.
No, mnie i tego, a ja słyszę, że trzeci gdzieś tam pływa za nami, nie?
Ale ja widzę dwóch gilaczy, więc nie widzę ciebie.
No ja płynę za tobą. Albo płynę, nie wiem.
No co ty?
Nie, za kim ja płynę?
Ja widzę gilacza z D M R-ką.
Czyli mnie.
Ja...
No właśnie.
Ja widzę właśnie Gili z D M R-ą przed sobą, nie?
To dziwne.
Może on płynie gdzieś w moście, nie wiem.
<laughs> Ja pierdolę, chyba nie wiedzieliśmy, że to się tak skończy. Do przodu. Na mnie.
Ty, bo się utopisz.
No widzę.
<laughs> Ty nurek kujebany.
To się nazywa kurwa być płetwonurkiem, nie?
To ty za mną płyniesz. NewNick jest za nami.
No ja Niunika nie widzę, nie? Podejrzewam, że mi...
No to się odwróć. I do, pod wodę może spójrz.
No nie widzę. No nie, ja nie spojrzę, nie dam rady. Cześć, Nunik.
Cześć NewNick, jedźmy pod namiot.
Hmm. Dobra. Jedź.
O, mamy ładunki wybuchowe w sobie.
Chcesz broń? NewNick.
No przyda się.
No masz tego akoła, którego targam w plecaku. pięćset metrów. Po prawej mamy tam, gdzie Keller powinien być.
Jestem na faktorce.
To wiemy. Wjeżdżać tam?
No może tak.
<laughs>
Nie wiem, kogoś bym spotkał.
Hmm.
NewNick wysiadł.
Tak, wysiadłem.
Tutaj mam snajpera.
Dobra, wrócimy po ciebie w razie W.
D M M R.
A ja go widzę chyba na tej... Na górze tego.
No to możesz go jebnąć.
Tak, widzę go, jest siedemset czterdzieści.
Zajeb chuja. Pójdę po jego ciało.
Jakiś gilacz z tym, ze snajperką.
Tak, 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 gilacz. Tam leży kilka trupów.
A gdzie?
No, tam na górze.
Słyszę ko... Tutaj jakiegoś trupa słyszę.
Na tych, tych chujach wysokich?
Ta. Na tym prawym. Znaczy w sumie to środkowe jest.
To ja tam nakurwiam już. To go zdejmijcie.
On jest na tej drabinie teraz.
Zatrzymujemy się?
Ty, spadł.
Wysiadasz? Jedziemy.
Ej, spadł.
Jedziemy tam.
No to ten mig pewnie.
To ja tam idę.
Nie.
O, samochód na chodzie.
No właśnie.
Ktoś pruje.
Strzał.
Kto to? Kto to walił?
Na pewno nie my.
Nie my. No to widzę buffa.
A nie, jednak jest na górze.
To ja wyskoczę.
No, wyskocz, bo mi tutaj samochód tutaj robi się bóg. Ja jadę.
Jak, jakby co, to jestem typem z Czechem i siekierą.
No ja jeżdżę suwem po terenie, nie?
No wiem, słyszałem cię.
To gdzie ci goście?
Yy, na środkowym, najwyższym. Głównie to samo jest w czarno.
Mmm, Salwatory.
Kurwa. Tego mojego, czy kogo? A, ja dopiero teraz zabiłem.
Ktoś spadł właśnie chyba.
Zabiłem go. Tego gilacza na górze.
Ja tam będę wchodził.
A ja tutaj zabiłem gościa na dole.
No ty kurwa.